Ist schon gekauft, aber ich kann nicht zeigen Foto.
Ich warte. Ja.
<laughs>
Okej. To będzie wszystko grało. Jedziemy, probieren fahren eine Runde. Cyk go z pilota, czy to nie ten, ten.
Du alleine fahren, zusammen, ich nicht. Aber Christoph, aufpassen, andere Auto. Nicht viel Power.
No żeby...
Langsam.
Langsam, no żeby powoli jechać, bo jak czasami z boku na testy wyjdzie, żeby się nie styknąć, wiesz?
Okay. Wenn will richtig fahren, ich mache meine Tablica und Ulica fahren, kein Problem.
Jak chcesz na tablicach na ulicę,
Nie no, zrobiłem mi tutaj, nic nie będzie stukało,
Okay,
w lewo pyk, do ronda, po kwadracie i tu się widzimy.
pukało, to...
Ja idę w tym czasie zapłacić Tiguana.
Okej.
Pamiętaj, znak szczególny to rondo. Takie wiesz, 2 na 2. <laughs> Klimę posprawdzać, hamulce posprawdzać, będzie grało.
Parken eine Woche, ja?
Widzę?
Parkieren eine Woche, ja? Kein Problem.
Jedzie, hamulce ręczne puściły. Bzzz. 1.4 turbo 150 w 16 roku, 130 przebiegu tam jakoś. Jazda próbna go. Szanowny widzu płaci za świetne, wypasiona, z tyłu grzane fotele, z przodu grzane fotele, kierownica grzana, parktroniki przód, tył. A ja idę przez płot, bo mi chłopcy jeszcze uciekną. O Jezus! Idę zaliczkować Tiguana. Bo widzi, przemyśla sprawę w 5 minut. Auto droższe o 1000 euro niż widzu planował. Państwo zobaczą. 19 rok. Sam cwaniak parkuje. Kamera jedna, myślicie? Mylicie się. 4 kamery. Panorama. Skórka z pamięciami. Tempomat z radarem. Bezwypadkowy. Piękna rzecz. Dobrze, widzu miał skarpetę tak głęboką. I co dla widza istotne, skrzynia manualna. Idę za beca, becaluję. Sprzedany? Nie wiem, ale świeży.
On full S-Line full Ausstattung.
Ksenon, proszę Państwa, 17 rok, Matrix z tyłu, mówi pan Alik. 21 miejscowego eura trzeba mieć. Dankeschön. Opa! Czekajcie, bo mi kwitek daje za zaliczkę za Tiguana. Jakie pręd? Oż takie te kurwa drzwi ciężkie. 205 przebiegu. S-Line.
Matrixy mówi z tyłu, daj pan popatrzeć. Patrz pan, co tu się dzieje. Bangowski, Olufsenowski. 21 euro za 17 rok, 205 przebiegu. Takiej ceny nie pobije. Możliwe. Możliwe, że ta lampa jest Matrixopodobna. W zęba czesane, co? Mam kwitek na zaliczkę. Fotel w prądzie, składane, zamykane, klapa, guzik. 205 700. Milordzie, bardzo zacnie. Dobra, na fejsa. Ognia. Gdzie to auto? A tu jest, kuźwa, przestraszyłem się tyle tych aut. Idziemy sobie jeszcze numer VIN sprawdzić. Ja tu o Hyundai'a jeszcze zapytałem kogoś. A czy ktoś mnie zapytał o Hyundai'a? Jaki to jest ten Hyundai rocznik? Chwileczkę, dajcie popatrzeć. Ja kurde. Dwunastka, takie poliftowe, to automat jest. Poliftowego szukamy. Poliftowy Hyundai to jest coś.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach carVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro 600 dla Was wszystkich. Zdrowia!